Dzień dobry, witajcie. Dzisiaj zrobimy sobie makijaż oka. Ja już mam położony podkład, mam też zrobiony delikatny contouring. I dziewczyny, bierzemy się za oko. Dzisiaj będzie takie troszkę mocniejsze oko. Spróbujcie tą technikę, być może wyjdzie Wam. Przyznam się, że jeszcze nie próbowałam, więc będziemy razem testować. Dziewczyny, potrzebna będzie konturówka. Ja już mam wygładzoną tutaj powierzchnię oka, więc najpierw nakładamy konturówkę. Zobaczcie. Ale w taki sposób, żeby ją rozmazać. Gruba krecha, którą dziewczyny następnie będziemy rozmazywały pędzelkiem. Szukam pędzla. Pędzel najlepiej taki kulkowy, zobaczcie, do oczu. I rozmazujemy kreskę. Rozblendowujemy ją. Nie za wysoko. To jest właśnie pierwszy krok, dziewczyny, do dzisiejszego makijażu. Konturówka jest wodoodporna, więc tutaj będziemy miały trwały makijaż. Kredki Mary Kay, dziewczyny, są wodoodporne konturówki. One się utrzymują bardzo długo na oku. W zasadzie cały czas zmyć ją można tylko i wyłącznie płynem do demakijażu. Ja Wam pokażę zaraz. Narysuję sobie na dłoni serducho i później pokażę Wam, jak ona wyschnie, bo jest na silikonach lotnych. Silikony lotne to takie, które się za jakiś czas ulotnią i nie będzie ich na skórze, więc ta trwałość jest uzyskiwana dzięki tym silikonom. Tutaj widzicie, dziewczyny, rozmazujemy to do góry, nie na dół, do góry. I teraz kolejne oko. Nie musicie tu się bardzo mocno precyzyjnie wysilać. Ta kredka ma być rozmazana, to jest po prostu baza. Teraz drugie oko, robimy to samo. Ja mam nadzieję, że widać, bo czasem zasłonię Wam tym lusterkiem, ale mam nadzieję, że Wy widzicie. Taka gruba krecha. Ważne, żebyście dziewczyny rozmazały ją. Bardzo fajnie robi to nasz pędzel. Zobaczcie, rozmywamy tą kreskę ku górze, ku górze.
Macie na to około minuty, później ona zastyga i już jest nie do ruszenia, więc musimy troszkę popracować. Najlepiej najpierw jedno oko, potem drugie oko. I zobaczcie, już jest efekt. Ona jest mięciutka, więc pewnie z łatwością to zrobicie. Ja tutaj sobie wyjechałam troszkę za nisko. Kolejny krok, dziewczyny, to cień. Cień brązowy, który wklepujemy właśnie w tą konturówkę. Bierzemy sobie mały pędzel, może być ten sam, którym rozmazywałyśmy. I cień brązowy, który dokładnie właśnie tylko wklepujemy tutaj w tą konturóweczkę. Jest to cień matowy. Cień, który bardzo fajnie się rozciera. Musicie wypróbować cienie Mary Kay, bo jest ogromna różnica między cieniami innej firmy a cieniami Mary Kay. W jakości, dziewczyny, przede wszystkim właśnie w jakości i w sposobie robienia makijażu. Kiedyś używałam innych cieni. Przyznam szczerze, że nie wychodziło mi blendowanie. Myślałam do tej pory, że ja tego nie umiem robić. A po prostu to nie były te cienie, dziewczyny. To nie były tej jakości cienie, więc zwróćcie też na to uwagę. Co wy macie za cienie? Co to za jakość? Dobra, kolejna rzecz, dziewczyny, to potrzebujecie czystego pędzelka, pędzelka do nakładania cieni. Ja właśnie go sobie czyszczę. Nasze pędzle są syntetyczne, więc z łatwością, jeśli go używałyście, go wyczyścicie. Wszystkie resztki wycieram w papier i on, zobaczcie, jest czysty. Oddaję produkt. I teraz użyję cienia w kolorze takiego różu. To jest taki brudny róż, którym sobie będę konturować załamanie tutaj i rozcierać, zobaczcie. Rozcierać to wszystko tutaj razem. Pamiętajcie, przy modelowaniu oka bardzo ważne jest, gdzie trzymacie pędzel, trzymajcie go tutaj na końcu. Róbcie to bardzo delikatnie. Wtedy te ruchy są prawidłowe, bo jeśli będziecie trzymały tutaj przy nasadzie, to będziecie za mocno robiły te blendowanie i mogą Wam zostać plamy.
Więc już od początku pracujcie nad prawidłową techniką, czyli nad prawidłowym trzymaniem pędzla. To też był mój błąd, którego długo nie rozumiałam. Dopiero dziewczyny po jakimś czasie okazało się, że ja po prostu źle trzymam pędzel. Dlatego też zwróćcie uwagę na to, to też jest istotne. Pędzle również muszą być czyste, dziewczyny, jeśli używacie ciemnych i jasnych cieni, to albo czyśćcie doskonale pędzle, albo używajcie dwóch. I pięknie tutaj blendujemy, robimy chmurkę. Kolejny krok, dziewczyny, to jasny cień, który nanosimy w środkowy, w wewnętrzny kącik oka. Ja mam dzisiaj cień matowy, jasny, ale również tutaj pod brew. Nie robiłam tego wcześniej, dzisiaj zobaczcie, zrobię to w tej chwili. Pięknie rozświetli tutaj, wygładzi tą okolicę, ale też ułatwi nam makijaż, sprawi, że nie wyjedziemy za wysoko. No i w środkowym kąciku oka wyrównamy wszystkie tutaj niedoskonałości, rozświetlimy go. Jeśli macie potrzebę, możecie dać cienia rozświetlającego odrobinkę lub rozświetlacza. Ja w tej chwili dodałam, zobaczcie, tylko ten cień. Tutaj możecie to wszystko pięknie połączyć. Wtedy się tworzy taka chmureczka, widzicie? I kolejna rzecz to odrobina znowu brązowego cienia. Przepraszam, czarnego teraz damy. Czarny matowy cień, dziewczyny, który wklepiemy delikatnie, aby połączyć to wszystko tutaj. Aby połączyć to wszystko tutaj. To jest ważne ze względu na, zobaczcie tutaj, na te załamanie, gdzie zwykle opada nam powieka. Dołączymy, żeby tak powstało takie przejście piękne. Możecie to troszkę wyblendować. Możecie to troszkę wyblendować z tym różem.
No i powstał, zobaczcie, taki makijaż. Dodajemy jeszcze odrobinę tutaj czerni, odrobinę różu i wszystko pięknie blendujemy. Dziewczyny, dajemy na dół również brąz. Brąz matowy, którym wcześniej wklepywałam tutaj w górną powiekę. Zobaczcie. Nie dajcie go się dać troszkę więcej, bo te oko Wam się powiększy, połączycie tutaj z pewnością te wszystkie cienie. I dam jeszcze odrobinkę różu tutaj na granicy rozetrę delikatnie ten brązik. To jest teraz makijaż wykonany cieniami matowymi, ale dziewczyny, brakuje mi tu czegoś. Trzeba go jeszcze troszeczkę dopracować, dorzucić odrobinę czerni. Tutaj właśnie w kąciku zewnętrznym. Zobaczcie, doklepać, doklepać. Teraz zobaczcie. Brakuje mi tu, dziewczyny, jakiegoś błysku, brakuje mi tu takiego koloru, więc ja dzisiaj wykorzystam jeszcze jeden kolor, rozświetlacz. Wy możecie dodać sobie odrobinkę własnego rozświetlacza lub cienia rozświetlającego. I wklepuję, zobaczcie tutaj, w kącik wewnętrzny i środkową część powieki, łącząc to wszystko.
Jest to przepiękny rozświetlacz o takim innym dosyć kolorze, taki troszkę, zobaczcie. Możecie również doklepać palcem, wtedy będzie miał inną strukturę. No i wszystko pięknie łączymy i blendujemy. Pamiętamy o wyczyszczeniu pędzla. Wyczyszczeniu dziewczyny pędzla, to jest bardzo, bardzo ważne. Tutaj pięknie dziewczyny łączymy to wszystko właśnie za pomocą pędzla, który macie do rozprowadzania lub do blendowania cieni. Jeśli wydaje Wam się, że gdzieś jest tego cienia za mało, po prostu możecie go dorzucić. Pięknie się zrobiło to blendowanie. Ja sobie jeszcze przyciemnię oko i dodam tej czerni. Szczególnie tutaj w zewnętrznym kąciku. Może się przydarzyć, że za mocno rozetrzecie, więc zawsze można dorzucić sobie odrobinę. Pamiętajcie o tym. Róż również możecie dołożyć na powiece tutaj w załamaniu. Ciemnymi cieniami troszkę inaczej dziewczyny się pracuje, więc jeśli używacie ciemniejszych cieni, musicie użyć odrobiny więcej pracy, bo to są ciemniejsze pigmenty, więc trudniej je troszkę wprasować. Z jaśniejszymi nie ma po prostu problemu, ale szczególnie gdyż są takie większe różnice w kolorach, jasny, ciemny i właśnie w odcieniach. Wtedy trzeba troszkę się przyłożyć, troszkę więcej blendować. Zawsze możecie dołożyć, rozświetlić, dodać odrobinę innego odcienia. To jest, dziewczyny, wszystko w Waszych rękach. Dlatego mamy tyle tych cieni i możliwości jest też dużo. Więc próbujcie i eksperymentujcie. To wszystko, dziewczyny, jest do zrobienia. Nawet ja dzisiaj taki makijaż robiłam pierwszy raz, dziewczyny, zaczynając od tej kredki. Więc zobaczcie, to wszystko wymaga odrobinę wprawy, więc nie przejmujcie się, jeśli nie wyszło za pierwszym razem idealnie.